Niektóre osoby zdecydowanie nadużywają tego telefonu i pytanie, dlaczego tak się dzieje? Czy nie jest też tak, że korzystając z telefonu przed czymś uciekasz? Przed, uciekasz być może przed niskim poczuciem własnej wartości, przed jakimiś trudnymi emocjami czy problemami, z którymi nie chcesz się skonfrontować, ponieważ po prostu nie masz do tego narzędzi i nikt cię tego nie nauczył. A więc tutaj bardzo dobrze pomaga hipnoza, ponieważ jesteśmy w stanie za pomocą hipnozy skonfrontować się z tym, z czym aktualnie się mierzysz, ale też jesteśmy w stanie w dużo łatwiejszy sposób przeprogramować pewne nawyki, które mamy, zbudować nowe, pozytywne, wspierające przekonania, dzięki którym odstawienie tego telefonu i zajęcie się tym, co jest naprawdę ważne, tym, co się liczy w Twoim biznesie, w życiu, w relacjach, jest dużo łatwiejsze. I mam takie przykłady osób, które właśnie pracując ze mną poprzez hipnozę czy poprzez trening mentalny, odstawiają ten telefon z dużo większym luzem, praktycznie bezwysiłkowo i zajmują się w końcu realizacją swoich marzeń.